Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z Mieczy i Ambera. Dzisiaj ze mną jest...
Potter, elo, elo.
Tak, Potter, on się nazywa Your Brain, więc to jest ten gościu. I dzisiaj będziemy sobie grali w Among Us z randomami, bo oczywiście nie mam znajomych jak zwykle. No ja nie jestem. Ale to się dziwnie ogląda, jak się ma na dwóch monitorach to samo. Dobra, a wiesz co, może to być Tomasz Hajto. Bo tam sobie dziś nie poszedł. A może to ty, bo ty się nie odzywasz, to możesz ty być.
Nie, ja poszedłem. Ja mam swipe carda, muszę iść zrobić.
A, weź dźwięk podgłoś, będę słyszał, czy robisz taska.
Ja mam wszystko wyciszone.
Ja też. A ja też mam swipe carda.
Teraz ciebie nawet słabo słyszę.
Ej ty! Ej, ta taktyka działa, dobra. Przesuń se 3 razy do końca i do początku, tak bardzo szybko i ci zaliczy. Taski, taski, taski.
Ja okno.
Ja na touchpadzie widzowie gram, więc mi trochę słabo. Kafeteria, download data, reaktor mam. Reaktor, gdzie jest reaktor? Tu jest reaktor. Dobra, to lecimy sobie tutaj szybko.
Ej, Amber.
1, 2, 3. Emergency, serio, jak taska robiłem. Kto?
I don't know, nie wiem, kto to. Nie wiem.
Dobra, ja skipuję chyba.
Ja chyba też, ale nie wiem na serio, kto to.
<laughs> Wszyscy pytajniki wysyłają. Ja skip. Na mnie będzie pewno. 99% jestem pewien, że na mnie zagłosują.
Ja też.
A jak chcecie ze mną widzowie nagrywać Among Usa, to weźcie piszcie mi w komentarzach, to możemy razem sobie grać i nagrywać. No skipnęli, dobra, na mnie nikt nie poszedł. Choć na pomarańczowego trochę wzięło.
Na mnie też nie.
Dobra, ja idę może z tobą.
Chyba.
Ja ci tak mam obawy co do ciebie.
Navigation. Gdzie jest navigation? Tu.
Ja też tu chyba mam. Nie, ja mam w kafeterii. A dobra, bo to tabem można włączyć. Swipe card mam dopiero zrobione tylko. Tu mam download.
Gdzie są weaponsy? Tu jest weapons. Pium, pium. Idziesz szybciej, dawaj!
No dobra, szybciej, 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 szybciej.
Szybciej idź!
Tab, w adminie coś mi się świeci. Upload, dobra. Zaraz sprawdzę. Wezmę może gdzie ty jesteś, się dowiem, jak się uda. Ty jesteś w kafeterii? A w Weaponsach jesteś?
Nie. Nie.
Gdzie jesteś? Security albo... W security jesteś?
Ja idę. Nie, ja teraz idę.
A.
Do Lower Energy.
Ja Upper Engine. Tomek Hajto.
I idę na kamerę. Idę do kamerki. O, widzę cię, elo.
Wiesz co, dobra. O, ja idę na ten, na... Słuchaj, to jest tutaj, tak? Nie, Upper Engine ja mam. O, tu mam.
Oj, ale laga miałem. Mój mózgu, chodź tu. A, w reaktorze jeszcze mam, ale ten reaktor to tutaj jest jakiś gościu.
A mi za tobą. Serio.
Jeden, a to ja tego nie zdążę zrobić. No nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Na ciebie twoim mózgiem.
Mój mózgu, zostaw mnie.
Czekaj.
No wychodzą te random. Ej, ja już taski zrobiłem.
A mi zostało nie, w weaponsach. Nawigacja.
No bo ja chyba pójdę na kamery, bo to nie ma sensu tak se chodzić.
Nie.
Jak tak zrobiłem wszystkie taski. To chyba jeśli już będziecie za głośno.